Siema, witam was na kanale Dawaj na Ryby. Dzisiaj wybraliśmy się komunikacją miejską <laughs> na ten, na tutaj pobliską Wisłę, martwą Wisłę, w nowe miejsce. Yy, przy tym, no niedaleko jesteśmy Rafinerii. No z Kacprem oczywiście na tym swoim tronie wygodnym, który wiózł autobusem.
Tronie.
Wszystko zapakowani jesteśmy tak, że po prostu potąd. Jako że jesteśmy w dobie koronawirusa, no to w sumie, to w sumie powinno być tak. Ale że jesteśmy nad wodą, to już dajmy sobie spokój, nie? Dobra, tutaj będę sobie gruntował tą wędeczką. Troszkę zobaczymy, jak to tu wygląda.
Zobacz.
Profesjonalny spin tele dwa cztery Jackson.
<laughs> Już jestem
To jest legendarna ta wędka.
tylko obrotny. Kurde.
Kołowrotek przedpotopowy jest najlepszy.
Klasyk. Ej, kurde, rzeczywiście świetne miejsce, no spokojne, nikt się tu nie chodzi. Cudo. Nie no, nie będę tam rzucał w te paliki, rzucę bardziej tam na środek po lewo. Chyba z też. Kurde, dobry. Ej, <laughs> daleko nie leci. O kurde, co ty gadasz?
dziewięć, dziewięć metrów.
Ja pierdzielę, to tam głęboko, nie?
dziewięć metrów na środku.
A to jest tylko tutaj.
No.
Ja ja myślę, że to, to nawet by taki starczy dołek.
dziewięć metrów.
A zobacz jak u mnie. Będziesz to przerzucał?
Ja zaraz spokojnie, będę, linię będę sprawdzał, co chwila sprawdzę. Na razie najważniejsze właśnie to sprawdzić.
Ciekawe jak tam jest, nie?
Więc na razie nie zarzucaj, będę sprawdzał u ciebie też jeszcze.
Nie no, ja sobie siedzę, kanapkę zaraz.
Możesz sobie zanętę rozrobić.
A, no w sumie tak.
Ale albo sobie zjedz pierw kanapkę, rozrobimy na spokojnie.
A mi się otworzyła, muszę i tak ją zjeść. Mortadelo. Mm. Cudowna kanapka.
Kurde, tu jest jeszcze większy dół.
Głębiej?
siedem i pół metra, a przy takiej małej odległości.
Ja pierdykam.
siedem i pół metra na takiej odległości.
Ale leszcze muszą wychodzić. Tak, może wybraliśmy najgłębsze, najlepsze.
Zaraz sprawdzimy tu jeszcze.
Jezus.
Dobra. Se rozrabiamy tutaj na razie zanętę.
Ale ładny zapach ma. Patrz, taki orzechowy.
Ja troszkę... A, no.
Nugatowy, kurde.
Tutaj troszkę karp fisza starego.
To jest ta tego.
Feederowego.
No, grwa z tym swoim. I co dobre te wiadereczko takie? W pudełeczku?
Fajne, bo można sobie, wiesz, one są elastyczne jest. Na razie tyle wsypię.
Dobra, tyle starczy chyba. Kurde, pół kilo pójdzie. Może. Może więcej pójdzie, nie wiadomo.
No, troszkę kukurydzy.
Teraz sypujesz? To się chyba jak mokre jest.
Nie, ja sobie wszystko sypię zawsze na sucho, żeby się dobrze wymieszać. A ty jak robisz?
Ja wolę inaczej.
No wiesz, no każdy ma trochę inną szkołę, nie?
Ja wolę pierwszy. No.
Ja wolę sobie składniki pierw dobrze wymieszać. Na sucho.
Jezu, jaka zimna woda.
Kurde, i to jest to właśnie, jak zawiążecie za mocno super.
Nie chce się rozwiązać?
Nie.
No. Trzeba rozrywać.
Bo mnie bardziej interesują dzisiaj większe rybki trochę.
Ła! Druty wystające mnie ukłuły.
Trochę im damy jedzonka.
Kurde.
Tak, piękna kukurydza pachnie. Grubszą frakcję sypnę.
Pokaż, jak pachnie. Normalnie pachnie?
No.
Mm. A dałeś cukru?
Tak.
Co jest słodka, czy nie?
No, ja na bogato dzisiaj. O, bo to na razie jest tylko do nęcenia, nie?
O Jezus Maria.
Dobra, co to jest?
Trochę wody trzeba dać, bo dużo lubi ta zanęta wody. Kurde. Co tam grubas masz? Jakiś... Ła! Co to jest? Sok? Z kukurydzy? A kukurydzy chyba. O nie wiem, ziarna jakieś. Aha, to jest ten jakiś. Co to jest w ogóle?
Konopia.
Konopie?
Troszkę konopi.
A po ile za kilogram kupiłeś w ogóle?
Troszkę konopi damy.
O kurde. Dobra. Bogaty. Chłop, to
Ach, no nie tyle. Niech te rybki mają trochę do pojedzenia dzisiaj. Niech sobie pojedzą. Już dobrze zrobiona konopia, bo taka
Gdzie masz ziemię? Tu jest ziemia. Jezu.
dość miękka jest. Kiełki powychodziły.
Trochę z trawą jest w tej ziemi.
No jest trawą. Troszkę dociągnę do
Jezu, z korzeniami.
Delikatnie.
Taki syf.
I oprócz tego jeszcze ciutkę. Ciutkę damy peleciku, żeby tutaj trochę, troszeczkę do tego dosypuję.
To jest peleta? Jaki to jest halibut? Halibut.
Troszeczkę do tego dosypię, ale
Ale te pudełka góry takie normalne są, nie?
no fajne.
Fajnej jakości. Nie takie na odpierdziel zrobione, tylko...
Troszkę dosypię, żeby, ale troszeczkę dosłownie,
O kur...
żeby ryba miała trochę, trochę takich bogatszych składników proteiny.
To jest szybki pelet, więc trzeba bardzo szybko dawać. Normalnie dosłownie pół sekundy dosłownie.
Wiesz, że on strasznie jest, nie? No.
Pół sekundy. Bo trzeba tylko zamoczyć i od razu.
On, on potem się papka robi taka, nie? Już przerobiłem nad wodą to.
No i koniec. I tylko tyle wystarczy na tym pelecie. On, jak za długo go dacie, to on już potem jest do kitu, nie?
No. Taki gips się robi, nie?
Dosłownie pół sekundy pelecik.
Wtedy.
To jest pelecik ochotkowy. O, tyle gdzieś daje. I dobra. I wodę po tym peleciku można ją wykorzystać od razu tutaj do zanęty mieszania. Od razu można do zanęty, bo ona już ma taki delikatny zapaszek fajny.
Dobra, gotowe. Prawie. Ła, no kurde, znowu na te drut. Nie nagrywaj mi moich tych sprzętów. Bo potem powiedzą, że amatorka. sto dwadzieścia.
Krzesło z prostatą pan powiada, tak?
Ja pierdzielę. Dobra, chyba dobrze jest.
Na pewno.
Kurwa, co to się stało, stanęło. Proszę, przedstawię, jak rzucać. Mamy zakliksowany. <laughs> Chwila, moment.
To jest jaka wędeczka? Robinson stringer.
trzy metry do czterdziestu pięciu gram.
Coś tam, coś tam. Nieważne.
Koszyk do chyba waży osiemdziesiąt.
<laughs> Łowisz se spokojnie ryby, a te skutery wodne ci przepływają. <laughs> Żeby się nie umierać. No, no jeszcze łódź, no nie, nic takiego. Nie?
A co jakby tak za... Widziałeś na YouTubie, jak motorówka zahaczyła o zestawy karpiowe i wędki <laughs> ściągnęła za sobą do wody? Jezus, ja bym się bał, jakby tak się działo. Kurde, ale czemu tak pływają? Nie mogą pod tamtym brzegiem?
Ryb nie ma żadnej na razie, ale leżak w krzakach znaleziony, ładny, wypasiony. Bardzo wygodny. Pierwsza klasa.
Rekina mamy.
Mikado.
Jeszcze w tym w ogóle od
No ale na razie tutaj niech se stoi, ja go tutaj umyłem. Nie będę musiał siedzieć na ziemi, nie? No tutaj Kacper wydał sto dwadzieścia złotych na fotel, ja mam za darmo. No i widzicie.
Ale ja mam
I który lepszy jest ten?
ten.
Za sto dwadzieścia złotych taki niby jakiś tam... Eh.
Oh.
Czy ten, o, leżak profesjonalny.
Macie.
O, Kacper coś tam ma, no pokaż. W koszyku.
Uuu.
Zamiast przynęty jakieś gluta.
Eee. To jest... Co to jest?
Czekaj. Wezmę ostrość.
Fu.
To meduza jest. Gdzie ona jest? Tutaj.
Nie, spadło. O fu, jak śmierdzi.
Kacper ma jakąś pierwszą rybę wielką.
Ale dużo, no nie.
<laughs> Co tam masz? Weź go wyciągnij. A, oks. Oks.
Taką nerkę.
Na, na matę.
Jaką masę, panie. Szkoda maty bardzo.
Łukasz, jaki piękny okonek. O kurka.
Kurde, aj. Poplątało się tu.
Dobra, pierw go oczę, potem splączesz.
Tu położę wędkę. Dobra. Weź go tam wypuść, żeby nie nagraj. Wypuść też.
Jedyna ryba dzisiaj.
Niestety.
Ojej.
Mało okoni tutaj jest, nie?
No.
To poszedł?
No na razie nie, coś tak bokiem. O, strzelił. Patrz, no.
Poszedł? Jest, ładnie, ładnie.
No Kacper coś ma.
Ciekawe co to jest, nie? Mam nadzieję, że to nie babka. Kurde.
Tylko ciągniesz gruba, żeby w żyłkę moją nie weszło.
Nie, nie wejdzie. Ciekawe co to? A, oko.
A, myślałem, że coś ładnego.
Kurde. <laughs> Kurde, ja tu myślałem, że to jakaś płoć ładna. Tak fajnie. Chociaż. Spokojnie.
Dobra, cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić super pyszną zupę z kurczaka Vifon. No, Vifon, złoty kurczak.
Kurde, gruba.
Oglądajcie do końca. Pyszna zupka łagodna z cebulką, szczypiorkiem naturalnym.
Wietnamowa.
Pierw otworzymy taką zupkę, zobaczymy w ogóle coś w środku. Czy coś dobrego.
Pierw zobacz.
Czy w ogóle coś jest?
Naprawdę. Ciekawe pewnie tam zapakował.
Mamy bardzo dobry tutaj makaron. Od razu wrzucamy go do garnuszka, który tutaj mamy.
Co tu się dzieje? Nie mam
A może pierw ten garnuszek wyczyśćmy.
Jest. A nie.
O. Co tam jeszcze jakieś składniki dodatkowe chyba są? Same pyszności. Same pyszne. Ach, mamy tutaj oczywiście w zestawie tak. Żebyście tutaj zobaczyli dokładnie, wiedzieli jak to zrobić. Bo to bardzo skomplikowane danie wręcz pozorom. O.
Więc tak, bierzemy sobie szczyptę tego magicznego proszku z naturalnymi przyprawami.
Chemią E siedemset dwa.
Tutaj widać bardzo dobre drobinki różnych szczypiorków i selerków w proszku. Nie no, oczywiście są jakieś tam pojedyncze liście. Wlewamy ten dziwny, toksyczny tłuszcz. Mhm, pychotka. Same skwary. No i oczywiście, żeby nie wyrzucać, wrzucamy do tej samej opakowania. Nie śmiecimy nad wodą. I tak się prezentuje nasze pyszne danie staropolskie, czyli rosół z kurczaka. Mamy tutaj naszą starą, dobrą kuchenkę breżniewkę na benzynę. To jest kuchenka benzynowa. Stara, ale jara. Zobaczycie przy okazji, jak się taką używa. Na rybach super sprawa. Tu wsadzamy z boku kureczek, o. Nim się reguluje tutaj mm, tą dyszę. Tutaj wlewamy paliwko do niej. O, mamy taki lejek w zestawie. Lejemy zwykłą dziewięć pięć naszą. O, mrówki mnie tu oblazły, cholera. Nie wiem, ile tam się wlewa, szczerze mówiąc. Tak na oko.
No mogliśmy w sumie te dwa okonie usmażyć.
Weź ty.
Albo nie?
Dziadzie mięsiarny. Zakręcamy koreczek. A i tutaj trzeba jeszcze ciutkę do tego rondelka tu nalać. Mm, to najgorsze zawsze.
Dobra, gruby. Nie w poradniku. Jak zalać zupkę chińską wodą.
Dobra. I tu już mamy ładnie. Ładnie tutaj zrobiony. Zupka chińska się piecze. Zalewamy naszą zupkę czystą wodą źródlaną z Wisły.
Jezu, co to tak długo opadało? Mrówka jak...
Dobra, za dużo wody nie lejmy, bo ja nie lubię takiej. Ale pierw trzeba nagrzać kuchenkę, więc na razie zdejmujemy na bok. Zobaczycie, jak się nagrzewa niebezpiecznie. O.
Wybuch.
No, musi się troszkę nagrzać.
Ziarna mogłeś sobie uprawić nawet. Fu, co tak? O, fu.
No to dziewięć pięć.
Jezu, gruba, co się kopci, pali. Ja pierdzie, jak to śmi.
Teraz powinno...
O. Coś się ładnie pali tutaj.
Uwaga, <laughs> idzie, idzie tsunami, nagraj to, szybko. Zobacz, nagraj tsunami. Nie.
Coś się zalał palniczek.
Myślałem, że nagraj ten tsunami. Grubas, jak mi spalisz pokrowiec, to się spali.
Małe ciśnienie na razie jest.
To jak przyjdzie fala, to zawsze bierze. Ale gruba fale, nie?
Zupka jest już gotowa, doszła tutaj ładnie. Pychotka. Prawdziwy klasyk. Prawdziwy klasyk polskiego smaku. Rewelacja. Ciepły posiłek nad wodą. Jak przyszykować prawdziwy polski rosół?
A jeszcze się zrobiła, ogólnie jest miękki makaron?
Mhm.
Miękki czy twardy?
Mięciutki. Same zdrowie, same witaminy.
O jest. Witaminy chemiczne. A ty mi powiesz, jak mam to odhaczyć? Proszę, <laughs> za twoje zadanie.
Kacper, Kacper ma pierwszą płoć ładną, piękną.
To ładna feederka.
Pokaż ją, jak tutaj wielkość ma.
No taka dziesięć dwanaście centymetrów.
O. Ładna, trzymaj.
Grubiutka. No weź odhacz, bo ja...
Wypuszczamy tą ślicznotkę. Opa. No, schowała się pod kamienie, trochę chyba utknęła.
No, widzisz, jakie ugięcie przy płoci jest? Fajne.
To, ale ja nie wiem, co ona tam teoretycznie robi. Bo schowała się pod kamień.
Jest tam?
Weź ją szturchnij, patrz, co ona zrobiła. Ogon jej utknął.
Gdzie?
Tak. Schowała się pod kamień.
Aha.
O, dzisiaj to trochę już jestem zdemotywowany tym. Zerwałem dzisiaj dwa koszyki już. Oczywiście o szczytówkę się wszystko zaplątało. No i jak mało tego, to jeszcze jedyną rybę, jaką dzisiaj złapałem. No dobra, dwie ryby. Jeden to był jakiś okonek, no taki nawet ładny. I druga to dość rekordowa babka, no ale i tak nie jestem zadowolony, no bo na zerwanie tyle sprzętu to to będzie trzeba dokupić. I to takie wędkarstwo jest. Cały czas trzeba coś dokupywać. Dobry biznes właściwie. No ale przy okazji korzystając, chciałem wam polecić, fajne są te ringi plastikowe na przypony.
Ring.
No super sprawa, piankowe takie, to są z tego, z E V, E V A ringi.
Poleć mój portfel magnesowy.
Zaraz swój portfel pokażę. Bardzo wygodnie właśnie się na tych szpulkach na pineski się nabija i się nawija właśnie przypony. Fajnie się właśnie takie dłuższe, metrowe, dwumet-, no dwumetrowe to nie, ale metr pięćdziesiąt przyponki fajnie się na tym nawija. Ja sobie tutaj piszę akurat ołówkiem.
Bo tutaj nie mam żadnych nalepek czy coś, ale naprawdę super, jeszcze pojemniczku. I taniej wychodzi niż portfel. Pokaż ten swój portfel.
To nie wychodzi niż portfel, ale nie znaczy, że...
A tu Kacpra portfel taki, trap od trapera. Troszkę drożej wychodzi. Troszkę drożej, no ale jest magnesowy, tak? I to w środku wygląda tak, są takie etykietki. Jaką tam mamy żyłeczkę. Jaki haczyk. I w środku tak to wygląda, tak się układa. Tak się nawija tutaj ładnie. O. Też fajna sprawa, chociaż wygodniej mi się na przykład, fajna sprawa to jest na takie krótsze przypony, bo tutaj ile? trzydzieści pięć centymetrów chyba max wchodzi. Ja to tak lubię jednak te dłuższe używać i używam najczęściej, no i mi wygodniej te ringi się używa, no ale jak to woli, nie?
Ale chyba...
No jeszcze. Ta moja żyłka dzisiaj to, jest, to mnie tak zawiodła, że po prostu masakra jakaś.
Będzie się urywać.
Chyba plecionkę kupię na jedną szpulę i będę na jednej szpuli miał plecionkę, bo po prostu te koszyki jak tutaj dzisiaj zrywałem, ta żyłka w ogóle strzelała w połowie, nawet, nawet się nie czasami nie zaplątywała. Kurde, komary o tej porze się nawet nie zaplątywała, tylko po prostu strzelała w połowie gdzieś, nie? Weź tu skumaj. No, my się będziemy już zwijać. No niestety. Totalna lipa dzisiaj na, nad wodą. No, zawiedzieni trochę jesteśmy, od rana siedzieliśmy. No ale cóż, do następnej wyprawy, na razie.
Kacper padł do wody. Wędka mu w zaczep weszła.
Jaki sum?
Ja tu nie wejdę.
Sum siedzi.
A, suma holujesz?
Muszę pompować go.
Nie dawaj.
No co? No pomóż mi, a może, może nie, nag- możesz nie nagrywać?
Pompuj. Dawaj no, ciągnij. Szybko, bo branie masz no.
Grubas, no a może przyjdziesz mi tu rękę?
Nie, bo wpadnę też, bo przecież widzę, jak to wygląda.
<laughs> Chociaż pociągnij mnie do góry.
Nie, sam się pociągnij. No dawaj, wstawaj.
Nie mogę.
No weź się przesuń po trochu, po prawej.
O.
<laughs>
Też. Grubas, czy ty będziesz tak siedział?
No dawaj, no.
No chodź mi pomóż może.
No weź przesuń nogami się po prawej.
Chodź mi pomóż.
Dupą, dupą się tak przesuwaj w tą stronę.
Przecież tam jest jeszcze gorzej.
No dawaj, no.